Cześć, witam Was w komentarzu po kolejnym przejeździe, w kolejnym filmie. Zobaczyliśmy całkiem efektowny skład, mało tego, to, to nie był jeden skład i teraz dlaczego takie, dlaczego takie akurat pociągi, a nie inne. Otóż wcześniej zrobiłem skład tu na podstawie pomysłu podanego przez pana Remigiusza Majewskiego, Remaj dwanaście, nick z forum modelarskiego, to był te oliwki z E T dwadzieścia dwa z żółtym czołem, a w dalszej części wątku są również propozycje dwóch innych składów, także idąc za ciosem również to zostawiłem. Także tak to wygląda, stąd się wzięło z tego wątku, docenione, jak widzicie, przez wielu członków forum i ponownie, jak poprzednim razem, ja zobrazowałem to na makiecie. Także to jest stąd, tak jak poprzednim razem, a same modele przedstawię Wam za moment na makiecie.
Skład już zatrzymany, tak, jego zatrzymałem wcześniej. Przed momentem opowiedziałem Wam o pomyśle, tak, o kontynuacji jednego wątku, a teraz może szybciutko o modelach. Na makiecie dwa składy, czyli końcówka tego, co przed chwilą widzieliście, i trzy lokomotywy. Dwa popularne Fiaty i jedna siódemka. Po prawej stronie, zgodnie z planem, jest S P czterdzieści pięć sto dwadzieścia siedem z Lublina z dwoma Bonanzami. Tu może szybciutko przyjadę tym troszeczkę na bok. O. Z tymi Bonanzami to jest tak, że one zawsze są sprzedawane w parkach po dwie sztuki. Były i, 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 i właśnie zawsze były po dwie sprzedawane i są. Pytanie też, czy będą, taka ciekawostka, nie jako zestawy, tylko dwa ukazujące się naraz modele. Dalej mamy S U czterdzieści pięć sto sześćdziesiąt pięć, to sobie stoi tutaj na żeberku, a w wersji elektrycznej pociąg właśnie też zakończył swój bieg, prowadzony przez E U zero siedem trzysta czterdzieści pięć. Wszystko oczywiście to są modele Piko. Może teraz tu przejadę tym składem, tylko wklepię adres. A i tak mi się zatrzymało na rozjeździe. I tu tak, tutaj mamy pięć Y. Są to dwa z nich to są pierwsze edycje w ogóle z tej formy. Modele o numerze dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem sześćset, dziewięćdziesiąt siedem sześćset jeden, sześćset to jest zielono-kremowa dwójka, sześćset jeden to czerwono-kremowa jedynka. I uwaga, Też dodatkowe sztuki z reedycji, identyczne niemalże modele ze zmienionymi numerami inwentarzowymi, datami rewizji, a numery katalogowe z kreska jeden. Dodatkowo w samym środku akurat jest ustawiony, zgodnie tam z planem pana Remigiusza, model dziewięćdziesiąt siedem sześćset osiem, kolejny wagon drugiej klasy. Stąd razem pięć wagonów tych czerwono-zielono-kremowych. Op, nie w tą stronę, to ja już przyjadę tylko do końca. Może zresztą troszeczkę tu obniżę. I tu się zatrzymam na tym modelu. To jest w zasadzie pierwszy model z serii dziewięćdziesiąt siedem sześćset jako nowość dobre dwa lata temu. Chciałbym jeszcze tu nadmienić, że to jest, są niby trzy wagony zielono-kremowe drugiej klasy od firmy Piko, ale oba są z początków piątej epoki, oba są z napisem P K P, bez tego upragnionego logo z strumienką, które przez całe lata, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, na początku dwutysięcznych te wagony zaczęły jeździć, takie, które najbardziej się wryły w pamięć. Potem jeszcze miały te wagony stosunkowo krótki epizod, kiedy otrzymały przypisanie do P L, P K P i C i taką nijaką czcionką jak numer wagonu ta informacja była naniesiona. To już było po podziale, po podziale spółki P K P na P K P Intercity, P K P Cargo w początkach szóstej epoki. Też takie wagony właśnie w ten sposób z takimi oznaczeniami jeździły. Też na takie czekamy. Spod znaku Intercity były tuż przed przemalowaniem w nowe barwy. Ale właśnie warte tutaj zaznaczenia jest to, że póki co tych wagonów strumienką się nie doczekaliśmy. Zresztą identycznie nie doczekaliśmy się wagonów pierwszej klasy. Jeden, jedyny strumienką Polski Y jest to niskonakładowa przeróbka firmy P M R, modele pana Krzysztofa Koja. I to tyle. Niemniej jednak czekamy na no, takie edycje, czy to od firmy Piko, czy to od firmy Ropo. To taki komentarz na koniec. Dobra, a ja już odjadę znowu nie w tą stronę. Odjadę tym składem i pora zakończyć film. Tym samym dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Już akurat ten temat prezentacji Modeli w tym układzie właśnie Piko w takim fajnym, na podstawie tutaj tego jednego wpisu zakończyłem. W sumie wyszły trzy składy. Chciałbym tutaj nawiązać, że jakieś parę miesięcy temu prezentowałem identycznie pod, pod pojęciem jakiegoś tam wymarzonego, wyimaginowanego zestawu startowego wagony Tabor P K P Intercity w bardzo ograniczonym zakresie oczywiście od firmy Piko, czyli siódemkę i cztery wagony z przydziałem krakowskim. To tak jak i te przykłady, które widzieliście w ostatnich dwóch filmach, pokazuje, że jednak firma Piko wydaje te modele z jakimś porządkiem, według jakiegoś sensu, żeby można je było razem zestawić, żeby nie gryzło to w oczy. Czasami jest to ze szkodą dla modeli, jak w przypadku nieprawdziwych względem numeru i przydziału dat rewizji tych wagonów P K P Intercity, ale czasami ma to rzeczywiście fajny sens, jak w przypadku łódzkich oliwek, tutaj tych wagonów piątej epoki z przydziału białostockiego, czy też akurat niekolekcjonowanych przeze mnie oliwek z czwartej epoki ze Szczecina. Także fajnie, że w ten sposób są wydawane, bo dzięki temu można sobie zestawiać w miarę realne składy z jednego miejsca w czasie, z jednego miejsca w Polsce. I nie tylko na szczęście firma Piko tak robi, firma Robo też tak robi i oby dalej, obyśmy więcej mieli tematycznie ze sobą pasujących modeli, dzięki temu fajnie będzie zestawiało się składy. Dobrze, to jeszcze ten komentarz był na koniec. Tym razem już żegnam się, dziękuję, cześć.